Alleluja. Jezus zmartwychwstał i żyje. Panie, my dziękujemy Ci kolejny raz w tym dzisiejszym spotkaniu, że Ty jesteś cudownym i wspaniałym Bogiem, że Ty w Jezusie Chrystusie uratowałeś nas, uratowałeś ludzkość. Wywyższam Cię i błogosławię. Ja dziękuję Ci za Ducha Świętego, że w tym Duchu Świętym nas prowadzisz, że Ty w tym Duchu Świętym nas przygotowywujesz i że Ty w tym Duchu Świętym posyłasz Słowo. Dlatego ja modlę się, Panie, aby to Słowo dzisiaj, które będzie głoszone, było takim przypomnieniem, odświeżeniem, co Ty uczyniłeś, co te, czego Ty dokonałeś i co jest aktualne wciąż i wciąż w nas, naszej codzienności. Bądź wywyższony, uwielbiony na wieki. Amen. Tomek już mi tutaj część kazania powiedział, ale chwała Bogu, oznaczy, znaczy to, że Duch Święty przynagla, aby coś powtórzyć dwa razy. I zgodzicie się ze mną, że jeżeli coś jest ważnego, to warto o tym powiedzieć raz, drugi, trzeci i czwarty raz, tyle ile trzeba. E, powiem wam szczerze, że dla kaznodziei Boże Narodzenie lub ten wielkanocny poranek to jest problem, bo każdy chce przygotować coś świeżego, coś najlepszego, coś takiego, co by było błogosławieństwem. I niekiedy te już tematy się zaczynają wyczerp- zaczynają dochodzić do kresu. Ja dzisiaj postanowiłem się z wami podzielić bardzo prostym słowem. Wszyscy to znacie, może czytaliście to w ostatnim okresie, w ostatnim czasie, w tym szczególnym czasie, kiedy to obchodzimy tą pamiątkę śmierci i zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiejsze, dzisiejsze przesłanie zatytułowałem Dlaczego szukacie żywego wśród umarłych? No cóż, nie da się tego ukryć. Mamy Wielką Niedzielę, kolejny wielkanocny poranek. I nie ulega to też wątpliwości, że w wielu społecznościach, można powiedzieć, w Kościele na całym świecie rozbrzmiewa to radosne Alleluja. Jezus zmartwychwstał i żyje. Jednak stan faktycznie jest taki, że druga niedziela wielkanocna, drugi ten niedzielny poranek wielkanocny jest troszeczkę inny od innych niedzieli, czy od innych tych spotkań, tych niedziel wielkanocnych. No bo cóż, mamy lockdown, jest pandemia, są zaostrzenia i dla wiele osób zmienia to pewną rzeczywistość, czy też pewne oczekiwania.
Bo może w tą niedzielę nie ma tylu ludzi, ilu powinno być. Może nie ma w tą niedzielę tych, którzy przychodzą tylko w Wielką Niedzielę. A może niektórzy są troszeczkę rozgoryczeni, może niektórzy są troszeczkę zasmuceni, że te święta, te rodzinne spotkania, ten dzień celebrowania muszą spędzać w takim okrojonym składzie rodzinnym. I wiele ludzi może powiedzieć, wszystko to jest dziwne. Mogliby za Niemenem powiedzieć, dziwny jest ten świat. Ale wróćmy do tej pierwszej niedzieli wielkanocnej, do tego pierwszego poranka wielkanocnego. Ten poranek też był dziwny, ten poranek był inny dla wielu osób. On był inny dla kobiet i dla uczniów, którzy tam się do tych kobiet przykleiły. On był dziwny. Te osoby przyszły do grobowca i w nim nie było Jezusa Chrystusa. Przeczytajmy sobie teraz fragment Bożego Słowa z Ewangelii Łukasza. To jest dwudziesty czwarty rozdział od pierwszego wersetu do dwunastego. Natomiast pierwszego dnia tygodnia, ledwie zaczęło świtać, kobiety przyszły do grobowca, niosąc wcześniej przygotowane wonności. Kamień zamykający wejście e, został, wejście został jednak odsunięty, a po wejściu do środka nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy już nie wiedziały, co począć, e, oto nagle stanęli przy nich dwaj mężczyźni w połyskujących szatach. One, zdjęte strachem, pochyliły się, pochyliły twarze ku ziemi i wówczas padły słowa: dlaczego szukacie żywego wśród umarłych? Nie ma go tu, zmartwychwstał. Przypomnijcie sobie, co wam zapowiedział jeszcze w Galilei, że Syn Człowieczy musi być wydany w ręce grzesznych ludzi, zostać ukrzyżowany i trzeciego dnia zmartwychwstać. Wtedy przypomniały sobie jego słowa, a po powrocie do grobow- od grobowca doniosły o tym jedenastu oraz całej reszcie. Była to Maria Magdalena i Joanna, Maria, matka Jakuba oraz pozostałe wraz z nimi. Opowiadały one o tym apostołom. Słowa te jednak brzmiały w ich uszach jak niedorzeczność. Nie wierzyli tym kobietom. Piotr natomiast wstał i pobiegł do grobowca. Tam nachylił się, zajrzał do środka, zobaczył tylko wstęgi płótna i odszedł do siebie zdumiony tym, co zaszło. Przeczytaliśmy tutaj fragment Bożego Słowa z Ewangelii Łukasza, przedstawiający niecodzienną sytuację w ten wielkanocny poranek, a mający związek ze zmartwychwstaniem Chrystusa. Oto te niewiasty, Maria Magdalena, Joanna, Maria, matka Jakuba, Salome, jeszcze inne kobiety. Gdzieś tam do tych kobiet przykleił się jeszcze Piotr z Janem. One znalazły się tam przed tym grobowcem. I były to osoby, które na co dzień były blisko Chrystusa. Dowiadujemy się o tym w tej samej Ewangelii w ósmym rozdziale. Tam pisze, że wszystkie te kobiety, które tutaj wymieniłem, wraz z uczniami podróżowały z Jezusem Chrystusem. Podróżowały przez wioski, przez miasta. One usługiwały Jezusowi Chrystusowi i dokładnie słyszały, doświadczały te same rzeczy, co uczniowie. Więc nie ulega to żadnej wątpliwości, że musiały słyszeć one wraz z apostołami, co się musi stać, co się musi wydarzyć, żeby został zrealizowany doskonały ojcowski plan. Kiedy czytamy Ewangelię, to nie da się tego ukryć, że Jezus o tym mówił i że mówił o tym nie raz, bo w jednym miejscu w Ewangelii pisze, że powtórzył to trzeci raz, że musi umrzeć, że musi wiele wycierpieć i że trzeciego dnia musi zmartwychwstać. Jednak te kobiety idą całkowicie z innym zamiarem. Jak czytaliśmy, przygotowały wcześniej wonności, jakieś tam pachnidła, może jakieś tam olejki, według zwyczaju, nie według tego, co słyszały, nie według tego, co głosił Jezus Chrystus. One tam szły zrobić coś według zwyczaju, według tradycji. Szły posmarować czy namaścić Jezusa Chrystusa. I były to te same kobiety, które do końca stały przed krzyżem. Były to te same kobiety, które były z Nim do końca Jego życia tutaj na ziemi. One razem z Nim były, razem z Nim cierpiały, razem z Nim słyszały wszystko to, co tam się działo. One odbierały ostatnie przesłanie Jezusa Chrystusa z tego krzyża, z tej, z, z, Z Biblii dowiadujemy się, że była tam Syloe. Ona miała niewierzącego męża Kleofasa. I ona tam stała pod tym krzyżem. Ona brała to przesłanie z tego krzyża. Ona brała to, co Jezus Chrystus do niej mówił. Wszystkie kobiety to brały. Jak się później dowiadujemy z innego fragmentu Bożego Słowa, ta, Salome, ta Salome odebrała coś, że ten jej mąż Kleofas nawrócił się. I to były te kobiety, które tam były, które tam stały do samego końca. One razem z Jezusem cierpiały. One były do momentu, kiedy Jezus Chrystus powiedział, wykonało się, czyli zrealizowało się wszystko to, co jednokrotnie mówił i powtarzał, co się ma wydarzyć. I te kobiety, idąc do tego grobowca, pewnie szły koło tego krzyża. Ten krzyż tam był, dlatego że nikt go nie sprzątał, bo był sabat. Nie było wolno wykonywać żadnej pracy. Ten krzyż był pusty. On był pusty. Nie było na nim Jezusa Chrystusa. I nie ma go na tym krzyżu do dzisiejszego dnia, bo Jezus zmartwychwstał i żyje. Ale do tego wrócimy później. Ten krzyż był pusty, ale pełny obietnic, pełny, bogaty w Boże obietnice. Ten krzyż, który do tej pory niesie przesłanie Bożej obfitości. Apostoł Paweł w swoim liście pisze, że krzyż jest mocą Bożą dla każdego, kto wierzy. Krzyż, z którego do tej pory słychać przesłanie miłości, zbawienia, odpuszczenia, nadziei, uzdrowienia, przebaczenia, więzi rodzinnych, mocy, siły, wolności, odwagi, dojrzałości życia i można by tak wymieniać dalej. Ten krzyż i po zmartwychwstaniu wszystko się to uprawomocniło. Nowe przymierze, Nowy Testament, to wszystko weszło w życie, to wszystko jest rzeczywistością. To było i jest na czasie. Jesteśmy uczestnikami nowego przymierza. Jednak te kobiety przychodzą do grobu, przyniosły te pachnidła, te olejki i przygotowane było do tego, żeby namaścić Jezusa Chrystusa. A tu dramat. Kamień odwalony, Chrystusa nie ma. No chyba go musiał ktoś ukraść. Nawet Maria Magdalena. I nie wiem, czy zauważyliście, ona jest zawsze w każdej Ewangelii wymieniona z pierwszej pozycji. Zastanawiałem się nad tym. Dlaczego?
Ano dlatego, że ona bardzo dużo doświadczyła, że ona bardzo dużo odebrała rzeczy od Jezusa Chrystusa. Bo kiedy czytamy tą Ewangelię, to wiemy, że Jezus z niej wypędził siedem demonów, że ona chodziła z Jezusem Chrystusem, że doświadczała dobrych i wspaniałych rzeczy. Ona słyszała o wszystkim. Ona słyszała te nauczenia, nauczania, była blisko Chrystusa, lgnęła do Niego. A jednak była z Nim na co dzień w bliskiej relacji. A jednak trzeciego dnia po ukrzyżowaniu wraz z innymi kobietami, gdy przyszła go tam namaścić, zamiast celebrować zmartwychwstanie Chrystusa, to się wystraszyła. I w innej Ewangelii czytamy, że kiedy Jezus Chrystus już do niej mówił, ona go nie rozpoznała. Ona myślała, że to ogrodnik. I gdy już nie wiedziały, co począć, stanęli przy nich dwaj mężczyźni, aniołowie. Piękny obraz. Mężczyźni mogą być aniołami. Podoba się to wam, prawda? Mi się to bardzo podoba. <laughs> I oni mówią do Marii i tych innych kobiet, dlaczego szukacie żywego wśród umarłych? Nie ma go tu, zmartwychwstał. I wtedy przypomniały sobie, co zapowiedział Chrystus. Przypomniały sobie Jego słowa. Ktoś powie, no tak, no tak, to taka historia, to tam dotyczy kobiet. Kobiety są może takie niedojrzałe emocjonalnie, może tak bardziej się uniosły gdzieś tam w tym kierunku. Naprawdę? Tomek tutaj czytał fragment Bożego Słowa, kawałek dalej. Pisze o dwóch facetach, o dwóch mężczyznach. Pisze, że dwaj spośród nich szli do wsi zwanej Emaus. Wymieniali między sobą myśli, rozmawiali, zadawali sobie takie różne pytania, dyskutowali, pewnie się kłócili jeszcze gdzieś tam między sobą. I kiedy Jezus Chrystus do nich dołączył, oni go nie poznali. Zaczął gdzieś tam z nimi y, rozmawiać, zaczął się, zaczął się tam gdzieś wtrącać. Ale oni w ogóle go nie rozpoznali. I kiedy ich spytał, o czym tak rozmawiacie, to oni mu odpowiedzieli, to to nie wiesz. Nie wiesz, o kim rozmawiamy. Ty w ogóle nie wiesz, co się stało. No jak to? No Chrystus był i go nie ma. Tyle obiecywał, taką mieliśmy nadzieję. Myśleliśmy, że nas wyzwoli, że nas uratuje, że może stanie na czele Izraela, weźmie miecz do ręki, wszystkich powygania. A tu co? Trzeci dzień i nie żyje. Jezus Chrystus idzie z nimi dalej. Dalej im tłumaczy wszystkie fragmenty Bożego Słowa, które dotyczyły tego, co się ma wypełnić, co się ma stać. Wszystko im tłumaczy, a oni dalej Nie rozpoznali Jezusa. No więc kobiety mają dużo do przodu, jeśli chodzi o tych dwóch. I tak jak tutaj Tomek wcześniej powiedział, rozpoznali go dopiero wtedy, kiedy usiedli do stołu i zaczęli, zaczął łamać, rozdawać chleb. Dopiero wtedy poznali, że to Jezus Chrystus i dopiero wtedy sobie uświadomili, tak, tak, to, nas, to nasz Pan, to Jezus Chrystus. Mieliśmy tutaj dwie podobne historie, dwa wydarzenia pokazujące, jak szybciutko można zapomnieć, jak szybciutko można się w tym pogubić, jak szybko można znaleźć się w miejscu i szukać żywego wśród umarłych. Te osoby chodziły trzy lata z Jezusem Chrystusem dzień w dzień. Jezus Chrystus o tym mówił. I kiedy przyszło do tego dnia, do tej decydującej chwili, byli wystraszeni, mieli wiele obaw, zapomnieli. Myślę, że jest to taka lekcja dla nas, dla Kościoła na całym świecie. Myślę, że jest to stosowny dzień, ten poranek wielkanocny, ta wielkanocna niedziela, aby sobie przypomnieć, co Jezus Chrystus uczynił, czego On dokonał, co On zrobił, że On umarł na krzyżu, że On zrobił to po to, aby uratować nas, aby uratować ludzkość, że On zrobił to po to, aby każdy był zbawiony, aby nikt nie musiał się tym martwić i przejmować. On oddał życie na krzyżu po to, aby każdy mógł prowadzić święte, pobożne życie. On zrobił to dla nas. On zrobił to po to, abyśmy mogli żyć błogosławionym życiem. On nas wybrał, On nas ubłogosławił, On przelał swoją świętą krew na krzyżu po to, aby każdy był szczęśliwy, aby każdy mógł się, mógł się realizować w Kościele, w swoim życiu, aby każdy mógł być prowadzony nie literą, ale duchom, duchem Boga żywego. On umarł i zmartwychwstał, abyśmy byli dziećmi Bożymi, abyśmy byli synami i córkami Boga, abyśmy mogli się tutaj, mogli we właściwy sposób funkcjonować w ciele Chrystusa, tutaj na ziemi, budując Jego królestwo.
To Jezus Chrystus. Tutaj już modliłem się podczas wieczerzy. Przez to, co uczynił, to, co zrobił, sprawił, że jesteśmy święci, sprawiedliwi, że jesteśmy wybrani, że to Jego Duch Święty, że to Jego ofiara sprawiła, że jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Kiedy czytamy do Kolosan dwa trzynaście, czytamy tak, tam tak. Was martwych z powodu upadków i nieobrzezanych we własnej cielesności razem z Nim ożywił, darując nam wszystkie upadki. On umorzył nasze długi, całą listę niespełnionych zobowiązań, skończył z nimi, gdy przygwoździł je do krzyża. Na tym krzyżu rozbroił zwierzchności oraz władzę, publicznie je obnażył i powlókł w triumfalnym pochodzie. Alleluja. To wszystko dzięki naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi. Jezus Chrystus nas uratował. Bóg posłał swojego Syna jednorodzonego na krzyż. Posłał Go w imię uratowania ludzkości. Jesteśmy w Nim wolni. Jesteśmy wyzwoleni. Diabeł został pokonany. On nie ma nad nami władzy. On został pokola-, pokonany dwa tysiące lat temu. Ale skoro już jesteśmy przy tym temacie, chciałbym jeszcze powiedzieć parę słów na jeden temat. A mianowicie tak rozmyślałem, tak rozważałem w domu, długo siedziałem nad tym. I tak, tak bardzo mnie poruszył fragment Bożego Słowa z Filipian dwa, pięć, jedenaście. Będę, Tomeczku, tak dwa, pięć, jedenaście. I wiecie, tak sobie uświadomiłem, że Jezus Chrystus oddał swoje życie na krzyżu jeszcze w jednym zamierzonym celu, abyśmy wobec siebie byli takiego usposobienia, jak było w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Kiedy tak czytałem i czytałem ten fragment Bożego Słowa, kiedy się tak troszeczkę dowie-, dowiadywałem, chciałem tak głębiej wejść w ten fragment. Dowiedziałem się, że ten fragment z Fili-, z Filipian dwa, pięć, jedenaście w pierwszym kościele był śpiewany jako hymn, że on z początku był wyznaniem wiary. I chciałbym, abyśmy teraz wszyscy ten fragment Bożego Słowa przeczytali. Przeczytajmy go razem. Przeczytajcie go razem ze mną.
Bądźcie względem siebie tacy jak Chrystus Jezus. On choć istniał w tej postaci co Bóg, nie dbał wyłącznie o to, aby być mu równym. Przeciwnie, wyrzekł się siebie, przyjął rolę sługi i był jak inni ludzie, a gdy już stał się człowiekiem, uniżył się tak dalece, że był posłuszny nawet w obliczu śmierci i to śmierci na krzyżu. Dlatego Bóg szczególnie go wywyższył i obdarzył imieniem znaczącym więcej niż wszelkie imię, aby na dźwięk imienia Jezus zginało się każde kolano na niebie i na ziemi i pod ziemią, i aby każdy język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem na chwałę Boga Ojca. Dziękuję. Amen. Bądźcie takiego usposobienia względem siebie, jakie było w Jezusie Chrystusie. Ale żeby to zrozumieć, żeby to było bardziej takie proste, to trzeba by sobie to było jakoś tam zilustrować, jakiego usposobienia był kto? Jezus Chrystus. Więc spróbujmy sobie to zilustrować. Jezus Chrystus zasiada na najwyższym tronie. Już nie ma wyższej pozycji. Zasiada na najwyższym tronie. Bo Słowo Boże mówi, że przez Niego i dla Niego wszystko zostało stworzone. I teraz z tego tronu schodzą takie schodki, schody w dół. W odpowiedniej kolejności. Schodek po schodku. Jezus Chrystus postanowił zrezygnować z tego najwyższego miejsca. Na chwilę, bo po zmartwychwstaniu wiemy, że wstąpił tam z powrotem i schodzi z tego tronu. W odpowiedniej kolejności, schodek po schodku. Schodzi z tego stronu po to, tego, z tego tronu po to, abyśmy mogli względem siebie być takiego usposobienia, jakie było w Jezusie Chrystusie. I pierwszy stopień schodzi z niego pomału. Dlaczego? Bo nie dbał wyłącznie o to, aby być równym Bogu, chociaż istniał w tej samej postaci. Zszedł na pierwszy schodek. Wchodzi na drugi stopień. A w tym drugim stopniu wyrzekł się, wyparł się siebie. I tu jest takie użyte greckie słowo, które oznacza, że rozebrał się, zrzucił z siebie, ogołocił się, został nagi. Jest bardzo właściwy fragment Bożego Słowa z Ewangelii Jana, z trzynastego rozdziału, z ostatniej wieczerzy. Rozmawialiśmy to o tym ostatnio na grupie we czwartek. Jezus Chrystus przy ostatniej wieczerzy zrzucił z siebie okrycie.
Nalał do miski wody i mył uczniom nogi. Umył wszystkim nogi. I Judaszowi, który go później zdradził. I kiedy to zrobił, kiedy nie pominął nikogo, mówi w pewnym momencie, tak jak ja uczyniłem, tak wy czyńcie sobie nawzajem. Więc mamy drugi schodek. Z drugiego schodka schodzi na ten trzeci. I tam się dowiadujemy, że na tym schodku przyjął postać sługi. Nie domagał się, żeby jemu służono, ale postanowił służyć innym. Schodek czwarty, ten decydujący. Ten schodek, na którym umarł na krzyżu. Właśnie po to, właśnie po to, żebyśmy mogli być względem siebie takiego usposobienia, jakie było w Jezusie Chrystusie. Jezus Chrystus umarł na krzyżu po to, abyśmy mogli się kochać, abyśmy mogli sobie przebaczać, abyśmy mogli żyć jako rodzina, związani tą miłością, abyśmy się mogli rozumieć, abyśmy mogli wspólnie na Jego chwałę budować Jego królestwo, żebyśmy się mogli poszerzać, żebyśmy mogli wzrastać. Jezus Chrystus umarł na krzyżu i zmartwychwstał po to, abyśmy mogli się w Kościele realizować w tym kierunku. Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego dał, aby nikt nie zginął, ale aby każdy miał życie wieczne. Będę już kończył pomału, ale chciałbym jeszcze raz przypomnieć. Niech ta niedziela wielkanocna, niech ten poranek wielkanocny będzie odświeżeniem, będzie przypomnieniem tego bogactwa w Jezusie Chrystusie. Niech ona będzie przypomnieniem tego, co Jezus Chrystus dokonał dla każdego jednego z nas. Że On cierpiał, że On w bólach szedł na krzyż po to, aby nikt nie zginął, ale aby każdy miał życie wieczne. On uratował każdego jednego z nas. W innym fragmencie Bożego Słowa czytamy, że kto wierzy w Syna Bożego, ten ma to świadectwo w sobie, że Jezus umarł i zmartwychwstał. Bądźmy świadectwem na rodzinnych spotkaniach. Bądźmy świadectwem w Kościele, w służbie, w relacjach. Bądźmy świadectwem w pracy. Bądźmy świadectwem, kiedy głosimy Ewangelię. Niech to świadectwo, że Jezus Chrystus umarł, zmartwychwstał i żyje, niech się rozbrzmiewa w Żywcu, w, okolic, w okolicznych wioskach. Niech Pan nas używa. Niech to świadectwo wyda odpowiedni wy-, owoc. Moi drodzy, Na sam koniec. Jezus Chrystus żyje. Jest wczoraj, dzisiaj, na wieki taki sam. Alleluja.